Cześć, z strony Domix, dzisiaj was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy część drugą Granny i w dzisiejszym odcinku będziemy szukać następnych rzeczy potrzebnych do drzwi, a także do auta. I tak, tylko że mam mały fail, bo nie chcąc skasowałem tam ten świat, ale pamiętałem, że miałem dwie rzeczy do drzwi i dwie rzeczy do auta, czyli razem cztery. I teraz wam powiem tak. Zejdziemy sobie do auta, bo do auta chcę wam pokazać. W ogóle tutaj właśnie w bagażniku mamy weapon key'a, jak otworzyłem bagażnik, to już się domyślacie, że właśnie miałem tutaj car key'a. Miałem jeszcze spark pluga, to już druga rzecz do auta. I jeszcze wrench, to trzecia. Czyli mamy trzy rzeczy. To nieważne, czy są trzy rzeczy do auta i jedna do drzwi, czy jedna do... czy trzy do drzwi i jedna do auta. Chodziło mi tylko o to, że mają być cztery rzeczy, tak jak w tamtym świecie. Teraz, moi drodzy, zaraz będziemy mieli czwartą rzecz, tylko trzeba Oj, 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 bo tutaj nam się nie chce, dobra. Trzeba hammer tutaj rozwalić i drugi raz. No i mamy załatwione. Ogólnie tak, dziękuję wam bardzo za... No tak naprawdę już zbytnio nie pamiętam, bo tyle żeście mi nadawali tych subskrypcji, ale wbiliście 40 subskrypcji. I tym rozbiliście system. Rozbiliście mnie, a także system. Naprawdę wam bardzo dziękuję. I teraz w nagrodę nie będzie w listopadzie ten live, o którym mówiłem. Tylko będzie albo w październiku, albo w najbliższą sobotę. To się okaże. Pewnie w najbliższym październiku, znaczy pewnie w październiku, a nie jestem pewien. Może być w najbliższą sobotę, to się przekonamy. Więc bądźcie przygotowani, bądźcie aktywni na pewno w sobotę. Na pewno bądźcie aktywni w sobotę, ale raczej tam nie będzie, no raczej nie, ale zawsze wszystko może się zdarzyć, tak? No ale nieważne. Idziemy sobie teraz... A, ja miałem iść na górę. Miałem iść do takiego pomieszczenia, bo ja dopiero coś zacząłem ten świat, a już kurde znalazłem cztery rzeczy, a tam to musiałem znajdować, pamiętam, 25 minut około. O, mamy już tutaj cutting pliersy, czyli piąta rzecz. Druga do drzwi. Więc fajnie. Tutaj w tej szafce pewnie coś będzie, znając życie. Nic nie ma. Ojej, też zbugowałem się. Patrzcie, jak podejdzie się blisko do tej szafki i się ją otworzy. Nie, przed chwilą tak miałem, że... Poczekajcie chwilę. Miałem tak, że się ustawiłem, zamknąłem i... Nie, dobra. Coś mi się zdawało. Dobra, tutaj też nic nie ma. Dobra. No. I...
No i właśnie nie mogę teraz wyjść. Te jaki lol. No i właśnie to jest ten bug, o którym mówiłem. Aha, okej. A trzeba po prostu teraz zamknąć i już. A właśnie był ten bug, że nie mogłem właśnie wyjść. O tym mówiłem. Dobra. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie wziąłem tam tego Weapon Key'a. No ale po prostu. Matko, co ja znalazłem? Kot. Trzecia rzecz do domu, czy do drzwi, no to wow, jeszcze remote control. Dobra, chciałem powiedzieć, bo pewnie się zastanawialiście, dlaczego. Ojej, dobra, hammer niech tu ten. Pewnie się zastanawialiście, dlaczego nie wziąłem tam tego weapon key'a, ale tutaj jest kusza, która tam tak naprawdę chyba tutaj na praktyku nie jest nam potrzebna. Jeżeli jest, no to trudno, ja tam się za bardzo, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, nie znam na Granny. Więc tak, i tutaj włożymy sobie kod, kłódka nam spadnie. Tego padlock koda też już możemy tutaj wyrzucić. I teraz sobie lecimy po cutting pliersy. Po cutting pliersy, a potem po remote controla. Szybko sobie tutaj lecimy normalnie z koksem. Tutaj cyk. Idziemy, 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 idziemy. Cyk, cyk, cyk. Tutaj pyk, przecinamy. O. A i w ogóle odkryłem coś. Wiecie co? Ja się chyba myliłem. Tego padlock key'a nie da się na żadnym świecie trafić. Padlock key jest tutaj, w tym zielonym czymś. Tutaj widzę takie długie coś wystające i niebieski spodek. Mi się wydaje, że to musi być ten padlock key. On by wtedy byłby nam do bramy w aucie i do drzwi i jeszcze by to aktywowało Master Key'a, bo jak chcemy użyć Master Key'a do otworzenia tych drzwi, to najpierw musimy padlock key'em. To tak jest niestety. Ale dobra, nieważne. Idziemy sobie teraz do tych przewodzików tutaj. Niech ta blacha spada i cyk. Dobra. To już mamy to ogarnięte. Teraz sobie idziemy po remote controla, który jest też na górze. Idziemy tu, tu, tu. Teraz tutaj. Cyk, w lewo. Tędy, tędy, tędy i jest remote control. Muszę go złapać. Dobra.
I idziemy sobie dalej. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. A dobrze, dobrze, już nie będę tak od was dużo wymagał, bo naprawdę żeście zrobili tam huk. To było naprawdę bardzo mnie to zaskoczyło i bardzo też ucieszyło. No i co? A, już, dobra. I teraz można otworzyć drzwi. Pamiętam, że raz oprócz pepper spraya miałem jeszcze coś, co nie było potrzebne. A nie, ja zobaczę. No ale... No, co mi ten spray daje? Co mogę nim popsikać? It's empty? Co, skończył się? Nie, to jakieś słabe tam. Dobra, nieważne. Lecimy sobie jeszcze raz na górę. Idziemy do następnych pomieszczeń. Zobaczymy, co tam jest u kruka naszego. Bo może będzie coś ciekawego. Coś takiego jak, nie wiem, Master Key, czy gasolina, u. A nie, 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 nie. Nigdy nie było gasoliny. I raczej nie będzie, bo jeżeli mamy car key'a, no to nigdy nie miałem tak, żebym miał i gasolinę, i car key'a. No serio. W ogóle nigdy nie miałem też śrubokrętu. A pamiętam, że chyba ten świat kiedyś miałem. Coś mi się tak wydaje. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Tylko tak mi się zdaje. A nie wiem, nie wiem, no idziemy do tego kruka, jestem podekscytowany i... Playhouse Key. Mam Playhouse Key'a. Ale Playhouse Key nam nie jest potrzebny. Po pierwsze. A po drugie, to nie ma żadnej części w ogóle do tego. Do... Wiecie do czego. No, do tego, do... Sam zapomniałem, jak to się nazywa. Do tego strzelanego czegoś. No, do tego, z czego się strzela. To w ogóle tego... To w ogóle <clears throat> nie mam do tego części. I to jest dziwne. To jest dziwne, że nie mam w ogóle części do tego właśnie narzędzia, z którego się strzela i zabija kruka. Jest no dziwne. W ogóle ten Playhouse Key to też słaby, bo to w tamtym domku nic nie mam. Tylko raz miałam taką rzecz, ale też mi jakoś bardzo nie była potrzebna. Chyba był Cogwell, z tego co pamiętam. Ale nie wiem. Dobra, tak sobie błądzimy, błądzimy, to może otworzymy te drzwiczki.
Aha. To może otworzymy te drzwiczki? Nic nie zrobiłem. Dobra, tu potrzebny jest hammer, a hammera to ja mam. Tutaj. Hammer, chodź, do roboty idziemy. Macie, teraz tam mięcho mi się będzie wywaliło. Nieważne. Plank, plank. No i plank. No spadaj, żeż ma... Cię. To jest znerwiające. No i co? Naprawdę. A part of the shotgun. Gościu, nie mogłeś dać coś lepszego. Dobra, jeszcze znam trzecie miejsce. Jeszcze znam trzecie miejsce. W którym też jest potrzebny hammer. No i w tym miejscu nie byliśmy, a tam znając życie nic nie będzie. No tak, tam nic nie ma nigdy. To znaczy zawsze tam nic nie ma. Czyli w tych drzwiach. Pewnie już za dużo rzeczy tam nabraliśmy, tych drzwi, auta i właśnie tak to jest. No dobra. Teraz plank, plank, plank. Wow! Deski na mnie normalnie spadają, kurde. Dobra, i przechodzimy sobie tutaj i mamy kołyskę, a part of the shotgun, dwie płoczki. Błagam, niech coś będzie, ja zamykam oczy. Co jest? Ludzie, widzowie, mówcie mi, że jest. Nic nie ma. I zrobiłem z siebie głupka, brawo, Domix. No, naprawdę nic nie ma. Przepraszam, o fail, niechcący zapauzowałem ten filmik. Nieważne. Oczywiście drzwi zablokowane. Super. Dobra, wiecie co, ja przestawię tą kamerkę, bo to jednak ten trochę mi przeszkadza. Dobra, a więc nic nie mam ciekawego. Koło a part of the shotgun, to shotgun mieliśmy tam. No, ten hammer się wali. Dobrze, niech się wali. Już nie jest potrzebny. Gdyby te plank. Nie! Tam jest gasolina. Tam jest gasolina. Ja tylko w jednym świecie miałem deskę. Ale nie wiem, czy to nie jest ten. Błagam, to musi być ten świat, gdzie jest deska. Aha, myślałem, że te część już spadła. Tam, ale nie, dobra. To były tylko drzwi. Błagam. Niech ten plank zadziała. Dlaczego? Jest! Można!
Okej. Ja nie wiedziałem. Ja cię, ale ja jestem głupi. Okej. Ups. O co chodzi? Dobra, ale to, co się teraz tutaj stało, to jest po prostu Czekajcie! Czy wy mi chcecie powiedzieć, że ta babka mnie zablokowała? Ludzie, no. Super. Hammer mi jest potrzebny? Nie. No i co ja ludzie zrobię? Aha. Jeszcze mi ten wiatrak przyciął. Super. <sighs> Czyli... Tak! Jest! Chyba się da. Aha. Nie da się. Jest! Udało mi się wydostać. Jejuś, ale fart. A ja już myślałem. Ja już, ludzie, chciałem normalnie filmik ten zakończyć. Jest! Udało się. Udało się nam to zrobić. Teraz mamy gasolinę. Mamy tą część. Jest! Moi drodzy, jaki fart. W ogóle to, co się tu stało, to nie wiem. Dobra, i teraz jak ta gasolina wygląda? Wlewamy paliwo. Aha. To jest po prostu paliwo. No dobra. Aha.
Co, możemy dropnąć tą gasolinę? Dobra. A czy teraz nasze magiczne auto może jechać? Znając życie nie, bo nie mam ani engine parta, ani car battery, ani spark pluga mam akurat, ale niestety nie ma engine parta. Ale lol, udało mi się znaleźć. Nie, nie da się. Ale co to było za po prostu wow, naprawdę. A jeszcze mam dużo rzeczy, bo moi drodzy, pójdźmy sobie tam na górę, bo tam jeszcze było troszeczkę rzeczy. Tam. Co tu się dzieje w ogóle? Nie, to było... To nie było tam. Ale mi się myli cały ten dom. No teraz to ja zrobiłem po prostu rekord świata normalnie. Nigdy coś mi się takiego nie zdarzyło. Dobra. Trzeba jeszcze. Trzeba jeszcze. Co trzeba jeszcze zrobić? Już sam zapomniałem. Jestem głupi. Dobra. Już sobie przypomniałem, co mam zrobić. Trzeba pójść na górę, która jest naprawdę szalona. I mamy a part of a shotgun. I mamy hammera. Ale ja chcę coś sprawdzić. Gdyby mi się to udało... Gdyby mi się to udało, to byłbym bardzo zaskoczony. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Co bym chciał zrobić. Bo chciałem tak jakby postawić tutaj deskę jakoś. Żeby można było dojść. Żeby można było dojść, wiecie, tam na górę. Ale widzę, że się chyba nie da tam dojść. Chyba nic z tego. No, dobra. No my to sobie dropniemy. O, ale się ułożyło. Dobra. Idziemy sobie pod tego hammera, czy nie? Teraz byśmy poszli po a part of a shotgun. Naprawdę tyle rzeczy. Tyle rzeczy wokół mnie tutaj się dzieje. Wiecie co? Jak ja skasuję ten świat, To jestem najgorszym człowiekiem ever. Po prostu najgorszy człowiek ever i tyle. I tyle wtedy powiem. Czekajcie, ja nie miałem wziąć tego. Ja miałem wziąć tego. Tego miałem wziąć, dobra. Zejdźmy sobie tutaj. Wiem, że to będzie wolniej, ale chcę tak jakby to po prostu odsłonić. I idziemy dalej. Idziemy sobie do autka. Idziemy, idziemy, idziemy. I mamy a part of a shotgun, moi drodzy. Mamy to. I no. Fajnie by było znaleźć engine parta, ale chyba nam się nie uda. Ech, no ale nie wiem. Tutaj, nie wiem, czy coś. Nie, nic ma. W ogóle nie wiem, po co są te cogwhele. Ich jest tak dużo. Nie wiem, to jest w ogóle czerwony. Chyba jest jakiś rzadszy, ale nie wiem. Nie wiem, co one dają, naprawdę. Nie mam pojęcia. Ale nieważne. Czy to jakaś. No nawet ten cogwheel jest narysowany na planie w Playhouse'ie. I tam jest narysowane, że tam można. Tam jest narysowany ten wrench. Znaczy switch. Bo tu potrzebny jest switch. I tutaj cogwheel jest tam potrzebny, ale nie wiem, o co tam za bardzo chodzi. A teraz sobie pójdziemy tutaj. Bo tam pamiętam takie jedno miejsce, gdzie też było a part of the shotgun. Bo nie wiem, czy mi się chce po niego iść. Może sobie przejdziemy tym przejściem. Oh my god, mam witch handle. Nie! Ja tego nie toleruję. Okej, mam. Jest fart, fart, fart. I jeszcze bateria! Witch handle i bateria. Rozumiecie to? O ludzie. Co tutaj się dzieje? To ja nie wiem. To no, po prostu szok. Dobra, bierzemy sobie witch handle. Jestem bardzo ciekaw, co będzie w studzience. Jestem tego bardzo ciekaw, bo tam może być naprawdę fajna rzecz.
Jeszcze nie wiem dokładnie, co tam będzie. Ale boję się, bo... Boję się, w sensie... Jestem bardzo podekscytowany, bo... Jeśli chodzi o rzeczy, to nam mało brakuje takich jakichś, nie wiem. Dobra. Wow. Dobra. Wiecie co? Ja zapauzuję filmik i zaraz wam powiem, co trafiłem. Moi drodzy, trafiliśmy bardzo potrzebną rzecz. Engine part. Otóż to. Ja tylko zobaczę, co tu jest. Aha. Aha, trzecia część. To świat już rozwalony, wszystko jest odkryte. Bierzemy sobie engine parta. Bo moi drodzy, ona połączy i spark pluga, i połączy nam wręcza. I to było nam tak potrzebne. Ale jest. Mamy to. Teraz tym engine partem. W ogóle to jest zamknięte, ale nieważne. Idziemy sobie przez te okienko. Idziemy sobie, bardzo potrzebna rzecz nam. Ona była bardzo potrzebna. Wiem, że już filmik długo trwa, 23 minuty, ale tak tutaj dużo się dzieje, że wiecie. No szkoda aż nawet ten pauzować, bo takie rzeczy, no to bardzo są ekscytujące. Dobra, tutaj zaklejamy. Cyk, cyk i cyk jest. Mamy to. Teraz spark plug wkracza do akcji, a połączyć to. I co mam powiedzieć? Do auta, do samego auta brakuje nam tylko car baterii. A musimy jeszcze odkryć padlock key'a. Więc trzeba się postarać. Ale nieważne. Idziemy teraz po drugą bardzo ważną rzecz, czyli po baterię.
Idziemy po baterię i chyba będziemy powoli kończyć ten filmik. Bardzo ekscytujący filmik. Ja będę teraz bardzo czujny. I zadbam o to, żeby naprawdę ten świat się nie skasował. Bo gdyby on się skasował, to już byłby nasz koniec. Naprawdę. To już by było szaleństwo. Uff, dobra. Co mogę powiedzieć? Idziemy sobie tędy. Ilku, po co ja miałem? A, po baterię. Tylko że inną drogą poszłam. W ogóle gdybyśmy chcieli wiedzieć, to my tutaj... No mamy tam tego kruka. Nie, no nie rozwalajcie mnie spesia, okej. To już jest przesada. To już jest autentycznie przesada. Dobra, inne rzeczy sobie zrobimy w następnym odcinku. A teraz pójdziemy po ostatnią rzecz, przyczepimy ją i bye bye, bo naprawdę tutaj za dużo rzeczy się dzieje. Poczekajcie. Gdzie jest ta bateria? Dobra, wiecie co? Mi się wydaje, że wszystko ogarniemy w kolejnym odcinku. Już jest bardzo podekscytowany. Bardzo dużo zrobiliśmy rzeczy. Oczywiście stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jesteście nowi, oczywiście z dzwoneczkiem. Wiecie dlaczego, a jeżeli nie, to obejrzcie sobie moje poprzednie odcinki. A ja Was żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, częścią trzecią Granny. Cześć!